W kościele pod wezwaniem Krzyża Świętego w Kłodzku odbyło się przedstawienie teatralne w reżyserii Artura Dziurmana pod tytułem Brat naszego Boga, sztuki, która została stworzona na podstawie dramatu Karola Wojtyły, opisującego rozterki Adama Chmielowskiego, późniejszego świętego brata Alberta.
Po raz pierwszy wiadomo w sposób bardzo czytelny, kto to był ksiądz Chmielowski, brat Albert. W sposób ewidentny pokazana jest, ja osobiście gram w ogrzewalni tak zwanej, świat nędzy, biedy i tego, co ksiądz Albert, brat Adam Chmielowski postanowił zrobić, żeby było na świecie lepiej, żeby tym ludziom była jakaś szansa udzielenia pomocy. Czy mu to wychodzi, czy nie, to się okaże w spektaklu.
Przedstawienie miało charakter filmowo-teatralny. Dramat rozgrywał się na kilku planach, często jednocześnie w pracowni artysty i ogrzewalni oraz na ekranie. Niewątpliwą wartością inscenizacji była muzyka, która stworzyła odpowiedni nastrój i napięcie sceniczne akcji.
No myślę przede wszystkim pokazanie w głównej mierze twórczości samego autora, Karola Wojtyły, i przekazanie przede wszystkim ludziom, przede wszystkim no, w największym, wydaje mi się, że tak powiem, przekazie odniesienie się do człowieka. Więc jeżeli Karol Wojtyła tutaj pokazuje bardzo wyraźnie problematykę, w której, że tak powiem, znajduje się człowiek, więc główne przesłanie jest tu ukierunkowane na człowieka.
Ale jednak ten tekst został unowocześniony i przełożony, powiedzmy, na prostszy język, łatwiejszy dla odbiorcy.
Tekst jest unowocześniony, myślę, że pierwotnie i założenia w ogóle i pierwowzór w ogóle Karola Wojtyły i oczywiście przedstawiał troszkę to może w innej formie, ale niemniej jednak treść i sam przekaz sztuki, wydaje mi się, nie został zmieniony.
Dramat Karola Wojtyły jest przede wszystkim utworem o istnieniu dwóch powołań w jednym człowieku. Główny bohater Adam Chmielowski odczuwa powołanie do sztuki i do niesienia pomocy potrzebującym. Wywołuje to w nim niemal rozdarcie wewnętrzne.
Mam takie bardzo osobiste odniesienia do tej sztuki. Mianowicie działałem w teatrze seminaryjnym we Wrocławiu.
W drugiej połowie lat 80. byłem w seminarium i pod kierunkiem aktora Teatru Współczesnego we Wrocławiu, pana Medarda Plewackiego, przygotowywaliśmy różne sztuki teatralne, między innymi tę sztukę. Także grałem osobiście w ogrzewalni miejskiej tych różnych dziadów krakowskich i takich, co to wołają i chleba, i wódki, i tak <laughs> jeszcze innej pomocy oczekiwali od otoczenia.
To teraz zobaczy ksiądz sztukę z innej strony.
Tak, teraz będę mógł sobie tamte piękne przeżycia przypomnieć z drugiej strony na widowni.
Widzowie po spektaklu nagrodzili aktorów owacjami na stojąco, bo dzięki pracy całego zespołu spektakl był wyśmienicie zagrany, a jednocześnie dla wielu osób był niezwykłym sposobem na przeżycie kanonizacji Jana Pawła II.
Po prostu zaskoczona. Troszeczkę za daleko siedziałam, nie była taka doskonała widoczność, ale bardzo ładnie.
Bardzo. Dawno nie byliśmy na takiej sztuce. Bardzo nam się podobało.
Sztuka wystawiona została przez aktorów Stowarzyszenia Scena Molier z Krakowa, którego działalność trwa już ponad 11 lat. Stowarzyszenie skupia osoby niewidome i słabowidzące, które wraz z pomocą zawodowych aktorów scen krakowskich tworzą profesjonalny teatr.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.